Hej, witam Was wszystkich ponownie na kanale ExposingCelebspoland. Dzisiaj przychodzę do Was z najnowszym wywiadem Hailey Bieber dla Vogue, w którym potwierdza ona kilka informacji z mojego poprzedniego podcastu i przedstawia nam kulisy całej kampanii nienawiści w stronę jej i Justina. Hailey w wywiadzie mówi sporo na temat fałszywych plotek w internecie, tego jak źle się czuła, kiedy ludzie ją hejtowali oraz podkreśla, jakim wsparciem jest dla niej mąż. Zaczynając od dementowania plotek, komentuje sprawę z przeprowadzką z LA i odpowiada, że czytała tę plotkę i nie ma ona kompletnie sensu. Nie ma szans, żebyśmy wyjechali z LA, podoba nam się tutaj. Hailey wiele mówi też o okresie ciąży, mówi, że kiedy dowiedziała się o tym, że spodziewają się dziecka, była szczęśliwa, ale czuła, że to nie jest dobry czas. Nie byłam wtedy w dobrym miejscu, ale teraz, kiedy o tym myślę, wydaje mi się, że to przychodzi każdemu wtedy, kiedy powinno przyjść. Bardzo w to wierzę. Ciąża była dla mnie trudna, to była niespodzianka i przechodziłam przez wiele emocji w jednym czasie. Przed ciążą zawsze słyszy się, twoje życie już nigdy nie będzie takie same, zmienia się w dobry sposób, ale nie będzie takie jak było. Nie będziesz już indywidualną jednostką bez dziecka, nie będziesz już sama z twoim partnerem. To było dla mnie mentalnie dużo do przejścia. Kontynuując, wspomina też o trudnym czasie porodu. Poród to najtrudniejsze, co przeszłam w życiu. Dodała, że w trakcie ciąży ćwiczyła mięśnie miednicy, chodziła na jogę i robiła ćwiczenia oddechowe. Hailey mówi, że w 39 tygodniu ciąży zaczął przeciekać płyn owodniowy i ciąża musiała zostać przerwana. To nie było nic zabawnego, przebili mi wody płodowe i zaczęłam rodzić przez kilka godzin bez znieczulenia zewnątrzoponowego. Hailey rodziła 18 godzin. Warto dodać, że taki wyciek wód stanowi poważne zagrożenie dla dziecka. Po porodzie Hailey przeszła przez krwotok poporodowy, który występuje od około 1 do 5% porodów i jeśli szybko nie zostanie wyleczony, może doprowadzić do śmierci. To było coś przerażającego, cytuję Hailey. Hailey dodaje też, że Justin mówi jej, że zrobił wiele głupot w swoim życiu, ale najmądrzejszą rzeczą było poślubienie jej. I dlatego miałam taki spokój, wiedząc, że nigdy nie pozwoli, aby coś mi się stało. Ale krwawiłam naprawdę mocno, ludzie na to umierali i ta myśl nie dawała mi spokoju. Lekarze podobno próbowali różnych leków, aby zatamować krwotok, ale nic nie działało. Zabrali wtedy Jacka z sali porodowej, a jej wszczepili urządzenie, które może zatrzymać krwawienie. Wspomina, że w tej chwili chciała jedynie podtrzymać swoje dziecko. Nigdy wcześniej nie opowiadała tej historii, chociaż od porodu minął już prawie rok.
Hailey dodaje, że nie żałuje niczego i że chce zdecydować się na drugie dziecko. Mówi, że Justin od tamtej pory mówi, że jego kobieta jest bogiem, superbohaterką i że on nigdy nie mógłby czegoś takiego dokonać. Justin podobno jest przeszczęśliwy z powiększenia rodziny. Mówi, że zaraz po porodzie, w trakcie kiedy zajmowała się dzieckiem, miała dużo wzlotów i upadków. Brała leki zapobiegające depresji poporodowej i chodziła do terapeuty. Miała też problem z zaakceptowaniem swojego ciała, a w tym samym czasie łapała się na czytaniu hejterskich komentarzy o niej i o jej związku. Musiałam codziennie sobie powtarzać: Hailey, przecież urodziłaś dziecko, wszystko jest w porządku, bądź dla siebie wyrozumiała, daj sobie czas. Dodaje też, że długo zmagała się z zaakceptowaniem swojego wyglądu po porodzie, który był zupełnie inny niż przed i ciężko pracowała nad utratą wagi. Lubię to, kim jestem, o wiele bardziej niż wcześniej, czuję się silna. To przychodzi z pewnością siebie. Naprawdę zaczynasz mniej przejmować się wieloma rzeczami, po prostu nie masz na to czasu ani energii, bo musisz myśleć o dziecku. On jest teraz moim priorytetem, on jest dla mnie najważniejszy. On najwięcej mnie nauczył, teraz patrzę na swojego partnera zupełnie inaczej. Justin jest niesamowitym ojcem, bardzo naturalnym. Myślę, że o wiele bardziej rozumiesz swoich rodziców. Jest w tym tyle perspektyw. Justin komentuje też hejt, z którym zmaga się Hailey. Ona jest w centrum uwagi i ma tą uwagę dzięki swojemu niewymuszonemu zmysłowi do stylu, biznesu, sztuki i mody i sposobowi, w jaki sprawia, że bycie mamą i żoną wydaje się łatwe. Hailey również wypowiada się w tym temacie. Czuję, że tak ciężko walczyłam, żeby ludzie mnie zrozumieli albo wiedzieli, kim jestem, albo zobaczyli mnie taką, jaka jestem, ale ludzie po prostu czasami tego nie chcą. I nie można nic z tym zrobić. Byłam w sytuacji, w której próbowałam opowiedzieć swoją wersję historii, albo sprostować narrację, powiedzieć prawdę o kłamstwie, ale ludzie i tak wmawiali mi, że to ja kłamię. Czułam się jak w pułapce. Naprawdę wiele się nauczyłam od Justina. Robił to dosłownie odkąd był dzieckiem i musiał zmierzyć się z największym hejtem, jaki znam. Udzielał mi rad i mówił: kochanie, zaufaj mi, przechodziłem przez to wiele razy. Nie wygrasz, w tej sprawie nie ma wygranych. Hailey, mówiąc o próbie naprostowania fałszywej narracji i opowiedzeniu swojej historii, ma na myśli podcast Call Me Daddy. I rzeczywiście przez 7 lat hejtu, jaki przechodzili, próbowali wielu sposobów, żeby walczyć z tym hejtem, jaki ich spotyka. Początkowo milczeli na zaczepki, potem próbowali bronić swojej narracji i opowiedzieć wszystko ze swojej perspektywy, ale kiedy ludzie tego nie przyjęli, ponownie zaczęli milczeć.
Aż do pociągu nienawiści 2.0. Teraz mówią wprost, że będą walczyć z hejtem sądownie, jeśli inaczej się nie da, i trolują hejterów. Hailey dodaje, że mimo tego, co spotyka ją w sieci, ma swoje prawdziwe życie, które kocha i to pomaga jej przez to wszystko przejść. To nie jest prawdziwe. Mam prawdziwe życie. Moje życie polega na tym, że budzę się w mojej pięknej rodzinie, przy moim synu, moich przyjaciołach i mam ludzi, którzy mnie znają i kochają, a ja kocham ich. Bycie po porodzie to najbardziej wrażliwy okres, przez jaki kiedykolwiek przeszłam w swoim życiu, a poznanie nowej wersji siebie jest bardzo trudne. A robienie tego przez cały czas, podczas gdy codziennie czytam w internecie, jak ludzie mówią, że się rozwodzimy i nie jesteśmy szczęśliwi, to jest takie poplątane, nie potrafię nawet tego wyjaśnić, to szalone życie. Trzeba przyznać, że Hailey jest silną osobą, co podkreśla wiele osób. Przeszła przez taki hejt, z jakim wiele osób mogłoby sobie po prostu nie poradzić, tym bardziej, że przeżywała to wszystko w trakcie ślubu, ciąży, trudnego porodu, czy teraz, kiedy wychowuje Jacka. Twierdzi, że pocieszeniem były dla niej słowa, jakie wypowiedziała Ariana Grande: już tego do siebie nie zapraszam. To było dla mnie takie prawdziwe, kiedy to powiedziała. Jestem w miejscu, w którym po prostu tego nie akceptuję, już na to nie pozwalam. Nie musimy pozwalać takim rzeczom na wejście do naszej przestrzeni, jeśli tego nie chcemy. Właśnie to miałam na myśli, mówiąc o zmianie taktyki i radzeniu sobie z hejtem i trollowaniem. Hailey wie, że nie ma sensu próbować z tym wygrać, ale jednocześnie nie pozwoli, żeby ją to dołowało. Wspomina też o tym, że nie chce narażać Jacka na hejt, uwagę mediów czy paparazzi, bo oboje z Justinem od pierwszych dni chronią jego prywatność. Nie zabieramy go w wiele miejsc, nie chcemy, żeby ktokolwiek... Chodzi mi o to, że po prostu musicie zobaczyć, jak to wszystko jest inwazyjne, to podłe, że wrzuca się w to dziecko. Co ciekawe, w wywiadzie wypowiada się również Kendall Jenner, przyjaciółka Hailey, mówiąc o niej określa ją jako pocieszającą, niemal matczyną, głupkowatą, dowcipną i mądrą ponad swój wiek. Jestem hipochondryczką i jeśli kiedykolwiek panikowałam z jakiegoś powodu, ona przychodziła i opiekowała się mną. Hailey mówi też, że dom jest dla niej ostoją i to tam czuje się najbezpieczniej. Twierdzi, że teraz pozwala sobie na odczuwanie pozytywnych emocji i dba o swoje bezpieczeństwo.
Wcześniej nie byłam tak bardzo konfrontacyjna, nie było mi łatwo wyrażać rzeczy, które mnie drażniły lub gdy ludzie naciskali lub przekraczali granice. A teraz czuję się o wiele bardziej jasno. Hej, to nie działa w moim przypadku. Kendall dodaje, że widziała tę przemianę Hailey i że miło było to obserwować. Hailey została zapytana również o to, czy uważa, że hejt na nią i jej małżeństwo kiedykolwiek ustanie, na co odpowiada prawdziwie: cóż, myślałam, że 7 lat już minęło, a tak się nie stało. Można by pomyśleć, że po urodzeniu dziecka ludzie może pójdą dalej i trochę się uspokoją. Cóż, myślałam, że 7 lat już minęło, a tak się nie stało. Można by pomyśleć, że po urodzeniu dziecka ludzie może ruszą naprzód, trochę się uspokoją, ale nie. Więc myślę, że te suki będą wściekłe. I teraz to, co według mnie było najbardziej w punkt, to filmik, który dodatkowo wypuścił Vogue, w którym Hailey w prześmiewczy sposób opisuje, co nosi w torebce. Pokazuje na przykład kilka telefonów i dodaje, że używa ich do prostych rzeczy, takich jak sprawdzanie sieci anonimowo, komentowanie, stalkowanie, komentowanie kont innych dziewczyn albo tworzenie wielu kont. Takie proste sprawy. Szanuję za ten dystans, który wreszcie sobie wyhodowała, bo mam wrażenie, że Justin od zawsze był trolem i hejt po nim spływał, ale Hailey była w tym nowa i długo się tym przejmowała. Dopiero teraz robi sobie z tego jaja. Śmieję się też z komentarzy na temat jej skincare i produktów, które wypuszcza. W pewnym momencie pokazuje nawet perfumy ze słowem Nepo w nazwie i komentuje to, mówiąc, że nie muszę nic robić, bo one same robią robotę. Odnosząc się do komentarzy, że wszystko spada jej z nieba, bo jest Nepo Baby. I mój ulubiony moment, kiedy wyciąga z torby małą buteleczkę, mówiąc, że to taka mała mikstura, którą dostała, kiedy miała 12 lat. Ojciec wtedy zabrał ją do pewnej czarownicy, która mieszka w górach i zrobiła tę miksturę specjalnie dla niej, żeby młody kanadyjski pop piosenkarz zakochał się w niej. I używa tego od lat, a na końcu dodaje: dziękuję, tato. Majstersztyk, genialny pstryczek na ten cały dokument z wymyśloną i szkodliwą narracją o Hailey stalkerce. Dokładnie tak widzę te wymyślone informacje w internecie. Teraz sporo się mówi o tym, że hejt na nią i Justina jest zaplanowany, szczególnie po tym, że kiedy wyszedł skandal z Wondermind i tym, że Selena nie jest miliarderką i nie płaci swoim pracownikom, TMZ wypuściło 13 postów w social mediach, oczywiście negatywnych na temat państwa Bieber, oraz 7 artykułów, jeden po drugim, również wszystkie negatywne.
Między innymi takie, że Justin jest bankrutem, więc to trochę dziwny zbieg okoliczności, że kiedy mówimy o statusie majątkowym Seleny, nagle dostajemy wysyp artykułów o statusie majątkowym Justina. Nigdy wcześniej taki masowy wyciek negatywnych informacji o celebrytach nie miał miejsca. Dwa pociągi nienawiści na przestrzeni 2 lat i wyciek negatywnych blind itemów również. Wracając do tematu wywiadu, dobrze, że Hailey jest szczera i zmieniła trochę pogląd na całą sprawę. Na pewno takie podejście będzie dla niej zdrowsze. I kiedy już pomyśleć, że rozegrali sprawę koncertowo, nagle wchodzi on, Justin Bieber, cały na biało i pierdzieli swoje głupoty. Wrzucił okładkę z Hailey z opisem: yo, to przypomina mi, kiedy wdaliśmy się z Hailey w dużą kłótnię i powiedziałem jej, że nigdy nie będzie na okładce Vogue. Tak, wiem, to okropne i niemiłe. Poczułem się po prostu zlekceważony i chciałem się odegrać. Kiedy dojrzewamy, zdajemy sobie sprawę z tego, że odgrywanie się na kimś nic nam nie daje. Po prostu szczerze mówimy Wam, czego chcemy, a jest to prywatność. Kochanie, już dobrze o tym wiesz, ale przepraszam za to, co powiedziałem, że nigdy nie dostajesz okładki Vogue. Byłem w błędzie. I ja wiem, ja wiem, nie musicie mi nic mówić. Rozumiem Waszą reakcję w 100%. Ja też miałam taką minę jak Wy, jak to przeczytałam. Jeśli nie śledzicie Justina od lat i nie wiecie, jaki jest, to po przeczytaniu tego myślicie sobie, what the fuck? Po co mówić coś takiego? Czemu psuje im wizerunek i odciąga uwagę od jej wywiadu, kierując uwagę na swój post? Justin po prostu często mówi, co mu ślina na język przyniesie, nie myśląc o tym, jak inni to odbiorą. Wiele razy już pakował siebie i Hailey pod autobus, ciętym żartem na live, co potem się na nich zemściło i mści się do tej pory. W jego głowie to miało być po prostu szczere wyznanie w stylu: hej, my czasem też się kłócimy i robimy sobie na złość, ale teraz dojrzeliśmy i potrafimy ze sobą rozmawiać. Ale dodając to w dzień premiery okładki swojej żony, trochę się odkleił i nie przeczę, jakby wiecie, nie zamierzam go tłumaczyć, bo na miejscu Hailey poczułabym się z tym źle. On ostatnio dużo pisze na Instagramie o błędach, jakie w życiu popełnia i o swoich wadach. To miało być po prostu kolejne ze szczerych wyznań, ale no smród pozostał. To, że się kłócą i czasem robią sobie na złość, jest normalne, ale nie musi opowiadać konkretnie, jak wyglądają te kłótnie. I ewidentnie albo sam doszedł do wniosku, że było to głupie, albo Hailey go ustawiła do pionu, bo opis został zmieniony na same emotki, a zaraz potem dodał drugi post z opisem: w takie trudne dni jak dzisiaj te śmieszne stworzenia pocieszają mnie. Wrzucając zdjęcie jakiegoś tam stworzonka.
Justin, przykro mi, ale jakby nie jesteś tutaj ofiarą, tylko twoja żona jest, dzięki tobie. Po prostu czasem milczenie jest złotem. Hailey naprawdę i tak już ma dużo na głowie, zaczynając od wychowania dziecka, problemów z hejterami, trollami internetowymi i jeszcze wybryki Justina. Ale weźcie też pod uwagę fakt, że ludzie szybko podłapują najmniejsze rzeczy, które mogą sugerować, że coś jest między nimi nie tak, bo od lat życzą im tylko rozwodu. Nie rozumiem trochę narracji ludzi z TikToka, którzy zachowują się tak, jakby ludzie podczas kłótni mówili sobie same miłe rzeczy, a nigdy to tak nie wygląda. On zrobił po prostu błąd, że się tym podzielił publicznie i to w czasie, najgorszym czasie, jaki mógł wybrać, w którym powinien wspierać żonę i cieszyć się jej sukcesami. Wrzucił też wcześniej post gratulujący Hailey tego, że jej kosmetyki w końcu dotarły do Sephory. Będę szczera, sama się załamałam po przeczytaniu tego opisu, ale to jest właśnie cały Justin, najpierw robi, potem myśli. A skoro już mówimy o rycerzach na białym koniu, do imprezy dołączyła klasycznie Selena Gomez, która postanowiła kolejny raz ratować sytuację, którą sama stworzyła. Najpierw zalajkowała post Hailey na Instagramie o tym, że jej kosmetyki dołączają do Sephory, chociaż jest bardzo dużo teorii, że to właśnie Selena blokowała jej tam dostęp. A potem wrzuciła na Instagrama post z cytatem: liczysz się, twój głos się liczy, twoje serce się liczy, jesteś warta o wiele więcej niż myślisz. I dopisała do tego: wiesz, kim jesteś i kibicuję ci. I serio, jeśli nie widzicie, dlaczego to nie jest okej, to zachowajcie opinię dla siebie. Po prostu żal mi was i waszych klapek na oczach. Selena sama sprowokowała dwa pociągi nienawiści w stronę Hailey, wydała Lose You to Love Me zaraz po ich ślubie, żeby sprowokować hejt. Przez wiele lat poruszała ich temat. A kiedy już ogłosili rozejm i zrobiły sobie razem zdjęcie, Selena powiedziała, że to w sumie nic takiego i nie ma o czym mówić. Niedawno oczerniała ich też na swoim albumie i użyła głosu AI Justina. To ona przyłożyła sporą cegłę do tego hejtu na Hailey. Zresztą to nie jest tak, że one są jakimiś przyjaciółkami, żeby musiała jej pisać takie rzeczy. I nawet nie próbujcie mówić, że ona po prostu może chciała być miła, bo ile razy Hailey lajkowała posty Seleny, to mówiliście, że ma obsesję i Selena powinna załatwić sobie zakaz zbliżania. To nie jest też pierwszy raz, żeby miało nas dziwić takie zachowanie. Wielokrotnie prowokowała hejt na kogoś, a potem zjawiała się i mówiła, że ona nikogo nie chce gnębić, bo ważny jest pokój i że dla niej liczy się feminizm i wspieranie innych kobiet.
Ona dobrze wie, co robi. Pcha się w aktualnie popularny temat, bo o wywiadzie Hailey jest głośno i o tym, co powiedział Justin, tym bardziej. Naprawia swój wizerunek po skandalu z Wondermind, żebyście myśleli, że ona to ma tylko dobre zamiary. I kolejny raz, kiedy wywoła jakiś hejt, jej fani będą jej bronić, bo przecież te 2 albo 3 razy powiedziała coś miłego, więc to na pewno nie ona jest zła. W każdym razie widać, że jest to nowa era, jeśli chodzi o podejście Justina i Hailey do hejtu i jestem ciekawa, jak to się dalej potoczy, szczególnie w obliczu tej kampanii nienawiści wobec nich. Dajcie znać, co myślicie o wywiadzie Hailey i opisie Justina w komentarzach. Jeśli podcast Wam się podobał, to zostawcie lajka i suba i dziękuję Wam bardzo za uwagę.